Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Gry Miesiąca. U mnie będzie dosyć nietypowo, ze względu na to, że jest to gra z tych klasycznych, a konkretnie zagrywałem się w Go. Jest to moje w ogóle pierwsze podejście do grania w Go. Jest to gra dwuosobowa, gdzie już zobaczcie, używamy takich kamyczków, żeby pokonać naszego przeciwnika, zdobyć jak najwięcej punktów przez zdobywanie terenu właśnie na takiej planszy. To jest akurat mała wersja tej planszy. Gra jest totalnie intrygująca. Nie jest to prawdopodobnie najlepsza gra względem od 1 do 10 oceniał gry. Najlepiej oceniona przeze mnie gra w tym miesiącu, ale zdecydowanie taka, która najbardziej gdzieś tam zostaje w głowie. Na zasadzie myślałem o możliwych zagraniach, myślałem o taktyce, myślałem o zasadach. Jest to gra, która jest po prostu bardzo głęboka, gdzie bardzo łatwo jest zacząć grać, ale grać na takim mistrzowskim poziomie jest naprawdę bardzo, bardzo trudno. Także jest to gra zdecydowanie godna polecenia, sprawdzenia. Są różne możliwości zagrania, są różne materiały z zasadami. Ja też publikowałem taki. Możecie grać na różnych aplikacjach, na telefonie, na tablecie. Także serdecznie polecam Wam, żebyście go przetestowali. Moja gra miesiąca.
Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet z kanału Wojennik TV. Tradycyjnie chciałbym zacząć od pozdrowień dla wszystkich oglądających kanał Granie w Chmurach i pokrótce chciałbym także opowiedzieć o swojej grze minionego miesiąca. Moją grą stycznia 2022 roku bezapelacyjnie zostaje World in Flames. World in Flames to gra legenda. To gra, która po raz pierwszy została wydana w 1985 roku przez Australian Design Group. Jest to gra, która pozwala na odtworzenie przebiegu całej II wojny światowej na szczeblu strategicznym. Gra monstrum, gra kolos, gra, która w momencie, gdy została wznowiona kilkukrotnie zresztą w 2017 roku w wersji Collector's Edition Deluxe i tą właśnie w tym momencie ogrywam, to została zgłoszona do zespołu rekordów Guinnessa jako największa wydana gra planszowa. Powód? Po pierwsze, masa ciężkich, ciężkich utwardzanych map. Po ich rozłożeniu całość gry zajmuje kilka metrów. Oprócz tego żetony. W tej grze jest bagatela ponad 4,5 tysiąca żetonów. Jeśli gramy ze wszystkimi rozszerzeniami, to ta wartość może urosnąć nawet do ponad 5 tysięcy. Gra, jak wcześniej wspomniałem, pozwala na odtworzenie całej II wojny światowej na szczeblu strategicznym, a więc mapy przedstawiają cały nasz glob. Starcia toczone będą w Europie, w Afryce, w Azji, na Pacyfiku, toczone będą wszędzie tam, gdzie były toczone w trakcie II wojny światowej, a jeśli gracze pokierują historią inaczej, to niewykluczone, że nawet w innych miejscach naszego globu. Gra, która pozwala zarówno na rozgrywkę z wykorzystaniem całego arsenału różnego rodzaju zasad, wszystkich komponentów, wtedy jest to prawdziwe, gigantyczne monstrum.
Ale i również gra pozwalająca na rozegranie konkretnych kampanii, mniejszego formatu, wymagających jednej, dwóch, czasami trzech wielkich map. I tak możemy na przykład zagrać kampanię, która koncentruje się na ofensywie niemieckiej na zachodzie w 1940 roku, albo na operacji Barbarossa z 1941, albo na przykład na bitwie o Guadalcanal. Więc mamy z czego wybierać. I co też jest fajne w tej grze, co mi się od początku podobało, to to, że mimo bardzo dużej objętości, mimo 85, zdaje się, stron zasad i kilkudziesięciu kolejnych ze scenariuszami, z rozpiskami, gra ma mimo wszystko charakter modularny, bo ma masę zasad opcjonalnych, ma masę zasad zaawansowanych, po które możemy sięgać, jeśli chcemy jeszcze mocniej poczuć klimat, jeszcze bardziej poczuć pewne niuanse, które mają lepiej oddać realia II wojny światowej. Ale jeżeli nie chcemy się w to zagłębiać, to możemy zagrać z troszkę bardziej okrojoną warstwą zasad, co nie zmienia faktu, że poziom wejścia i tak jest wysoki. Gra, przy której bardzo dużo czasu spędziłem w styczniu, czytając zasady, przygotowując całą masę żetonów, segregując je, rozkładając, rozgrywając część wstępnych scenariuszy. I to wcale nie jest koniec mojej przygody z tą grą, bo po rozegraniu w tej chwili trzech różnych kampanii mam ochotę na więcej i zastanawiam się, jak to logistycznie rozegrać, żeby rozłożyć kilka dużych map i przez dłuższy czas trzymać się i móc rozegrać pełną, dużą kampanię. Ale to już chyba jest opowieść na zupełnie inny film. Podsumowując, World in Flames, gra, która absolutnie mną zawładnęła w styczniu, nie mogło być inaczej, stąd to właśnie ten tytuł zostaje moją grą miesiąca. Dziękuję Wam serdecznie, życzę świetnego lutego i do zobaczenia następnym razem.
Cześć, tu Ala z kanału Gralutka. Moją grą stycznia była Ark Nova. Ark Nova to jest gra, która wyjdzie w tym roku od Portalu, a którą ja mam okazję mieć u siebie na stole już od jakiegoś czasu. Jest to gra, którą było bardzo trudno zdobyć. Ona stała się bardzo popularna bardzo szybko. No ale dlaczego jest to moja gra miesiąca? Dlatego, że ona po pierwsze przyciąga do siebie tematyką, bo jest to gra o budowie zoo, a ja zagrywałam się za dzieciaka w Zoo Tycoon i to jest na pewno coś, co mi o tym przypomina. Po drugie, mechanicznie ta gra jest bardzo podobna do Terraformacji Marsa na przykład, a gdzie zagrywamy karty, one się łączą w różne symbole, trzeba mieć taki symbol, żeby zagrać taką kartę. I jest naprawdę dopracowana bardzo mechanicznie, nie ma tutaj żadnych mankamentów, działa świetnie na dwie osoby i także na cztery, więc nie mam tutaj do czego się przyczepić. Może nie jest to najpiękniejsza gra, bo żetony są dość nudnawe, a karty mają zdjęcia po prostu gdzieś tam z internetu znalezione, ale tutaj nie o to chodzi, nie każda gra musi być piękna. Chociaż wiem, że wygląd w grach naprawdę dużo znaczy. Ark Nova to jest gra, która pewno z nami zostanie i jest to tutaj taki trochę challenge, bo za każdym razem, kiedy gramy, chcemy mieć wyższy wynik, a wyniki w pierwszych rozgrywkach zaczynają się od ujemnych, więc mój najwyższy wynik jak na razie jest to 20 punktów i mój taki prywatny challenge to jest pobić ten wynik za każdym razem, kiedy gramy. Jeżeli lubicie gry euro, jeżeli lubicie gry o budowaniu czegoś, co przed Wami się rozrasta, tak jak na przykład właśnie park czy zoo, to Ark Nova powinna być na Waszym radarze.
Czołem, z tej strony Tomek Dobos Gambit TV. Witam serdecznie wszystkich widzów kanału Granie w Chmurach. Witam w nowym roku. Nie było mnie chyba w ostatnim odcinku. Nie pamiętam. Znaczy, wiem, że chyba zapomniałem o ostatnim odcinku. Tak bywa. <laughs> Ale witam Was w nowym roku. Czas na moją grę stycznia 2022 roku i zostaje nią Aeon's End Legacy of Gravehold. <laughs> Ta oto edycja, szósta odsłona, jeżeli dobrze liczę, szósta odsłona cyklu Aeon's End, a druga, która zaprzęga do roboty mechanikę Legacy. Potężne pudło, większe od Aeon's End Legacy, od tej pierwszej części Legacy. No cóż, generalnie jest to stary, dobry Aeon's End z elementami Legacy. Rozwijamy swoje postacie, walczymy z tymi potworami, z Nemesis, tak? Musimy pokonać różnego rodzaju przeciwności losu, ale dorzucono kilka ciekawych rzeczy, tak? <laughs> Mamy dużo więcej kopert, w których znajdują się dobra wszelakie, które będziemy odkrywać. Jeżeli dobrze liczyłem, jest ich koło 21, więc jest co odkrywać, jest co otwierać, mamy mnóstwo różnych niespodzianek. Do tego mamy dwie kampanie. Nie, to nie jest spoiler, słuchajcie, bo to widać od razu. Są dwie kampanie, mamy dwa miasta, którymi możemy się zaopiekować. Jest New Gravehold, jest Azer i na początku gry wybieramy, po której stronie chcemy być. Co to znaczy, po której stronie, czy oni walczą ze sobą? Tego dowiecie się już grając w Legacy of Gravehold. Ale mamy dwie kampanie, dwie książeczki narracyjne z akapitami, tak, z paragrafami, które będziemy czytać w miarę postępu gry. Jeżeli będziemy grać po stronie Gravehold, no to mamy jedną książeczkę, jeżeli Azer, mamy drugą książeczkę i tam patrzymy, co się działo, jak się działo, dlaczego się działo i komu zaleźliśmy za skórę. Mnóstwo rewelacyjnej zabawy i jestem ciekaw, jak ta kampania się skończy. <laughs> Jeszcze jej nie skończyliśmy. Gram w dwie osoby. Jestem naprawdę ciekaw. Stare, dobre Aeon's End z elementami Legacy i posypane kilkoma smaczkami, kilkoma przyprawami, które tu i ówdzie mi wyskoczyły i jak na razie jestem mega zadowolony, co zresztą widać, bo daję tę grę na grę stycznia 2022 roku. Nagadałem się, chyba wypadłem z tego <laughs> trendu, że muszę mówić krótko. No dobra, tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie, do zobaczyska za miesiąc.